Firma Agrotrust zajmuje się szeroko pojętą ochroną plonów, co realizujemy poprzez dostarczanie producentom, głównie sadownikom, producentom owoców i warzyw, maszyn służących ochronie ich upraw. Są to maszyny przeciwprzymrozkowe i maszyny przeciwgradowe. Naszą głównym grupą docelową i odbiorcami są sadownicy i producenci warzyw, ale w głównej mierze są to sadownicy. Maszyna na tej konkurencji wyróżnia się dość innowacyjnymi produktami, których do tej pory nie było na rynku polskim. Funkcjonowały one na rynku europejskim, natomiast jeszcze nie w skali Polski. Są to maszyny przeciwprzymrozkowe, które działają na dość prostej zasadzie wydmuchiwania powietrza i maszyny przeciwgradowe, które rozbijają nam chmury gradowe i są w porównaniu do konkurencji, gdzie mieliśmy tylko siatki przeciwgradowe, zupełnie nowym rozwiązaniem na, na rynku. Maszyny przeciwprzymrozkowe są importowane z firmy AgroFrost z Belgii, natomiast maszyny przeciwgradowe są to firmy, maszyny firmy Spag z Hiszpanii. Na razie jako Agrotrust działamy samodzielnie, czyli dostarczamy maszyny samodzielnie. Uwarunkowane jest to tym, iż chcielibyśmy na początku wprowadzania tych produktów na rynek mieć bardzo dobry serwis, czyli przeszkolić klientów, żeby dobrze ma, ma maszyny serwisowali i ich używali. Każda maszyna przez nas sprzedawana jest objęta dwuletnią gwarancją, czyli każdy klient ma zapewnioną ochronę gwarancyjną w okresie dwuletnim. Po tym okresie oferujemy również serwis pogwarancyjny, także tutaj klienci nie muszą się zupełnie martwić o części zamienne czy o naprawę maszyn, gdyby coś się stało z maszyną. Przy maszynach przeciwprzymrozkowych mamy dwa rodzaje maszyn. Jest to maszyna stacjonarna, e, która w sadzie jest w stanie ochronić hektar powierzchni, hektar sadu, i maszyna mobilna, czyli doczepiana do, do ciągnika, która, dzięki której możemy ochronić osiem hektarów. Jeśli chodzi o działa przeciwgradowe, są to znacznie większe powierzchnie. Jednym działem przeciwgradowym w firmie Spag jesteśmy w stanie ochronić osiemdziesiąt hektarów powierzchni upraw. Siedziba firmy znajduje się w Warszawie. Można nas znaleźć na stronie internetowej w w w kropka agrotrust kropka p l lub pod numerem telefonu sześćset dwa pięćset czternaście pięćset pięćdziesiąt pięć.